drugiego listopada mamy dzisiaj, proszę Państwa, a karta na dziś to trójka pucharów. Trójka pucharów, tarot pokazuje w tym momencie nam możliwość po prostu korzystania z życia, bycia radosnym, ale i również to jest karta romansów. Karta romansów, które niekoniecznie mają podłoże miłosne, niekoniecznie dotyczą ludzi zakochanych w sobie, ale raczej, tak jak powiedziałam na samym początku, po prostu imprezujących, po prostu bawiących się sobą. A propos imprezy i a propos bawienia się sobą. To jest również karta, która mówi o tym, że dzisiaj osoby, które będą w naszym towarzystwie, mogą być źródłem naszej radości, naszych przyjemności, ale i również dzisiaj możemy dostać jakieś bardzo istotne zaproszenia na różnego rodzaju uroczystości, jak które ja mówię, mają imię własne, tak? To są wesela, jakieś urodziny, imieniny i tak dalej. I co jeszcze? Otóż ta karta pojawia się wtedy, drodzy Państwo, drogie Panie i drodzy Panowie, kiedy poznajemy kogoś w życiu, kto bardzo nam, bardzo odpowiada, bardzo nas frapuje, bardzo byśmy chcieli, żeby to był on, żeby to była ona. Ta karta mówi tak, to tylko romans. Niestety, bardzo mi przykro. Będzie miło, będzie sympatycznie, ale to nie jest nic na poważnie. Polecamy się, dobra wróżba kropka p l.